Dzień dobry, witam serdecznie, firma Złota Rybka, Jarek Bury. Kochani, dzisiaj jesteśmy na realizacji u naszego klienta, u klienta Radka. Długo trwało, ale jest ten efekt, który przygotowaliśmy, czyli naprawdę bardzo fajny, wspaniały gołębnik. On jest w wymiarach 6 na 2 metry. I zobaczcie, to jest ściana tak zwana ta zewnętrzna, czyli tu, gdzie jest wejściowa, boczna. I pójdziemy z przodu, zobaczymy, bo my jesteśmy w takim miejscu, że musieliśmy być zobligowani tym miejscem, a nie tym, co chcieliśmy zdziałać i dlatego trochę ciasno, ale zobaczcie, jak wyszło ładnie. Tu macie gołębnik, tu macie wojlerki, są trzy piękne wojlery do tego zrobione, dopasowane. Macie wyloty już dwa zamontowane, to są wyloty 60 z firmy Ester. Wojlery są dosyć duże, bo one są, drodzy Państwo, tak, 70 cm głębokie, jedna wojlera, a szerokość takiej wojlery jest 180 cm i wysokość, kochani, macie 100 cm. Wszystkie te wojlery, które są zrobione, bo to widać teraz bardzo ładnie i solidnie, to jest z piątki kantówki zrobionej z drzewa KVH. Do tego macie wanny porobione, grzędy tak zwane, czyli wiadomo, spoczynki, gdzie mogą sobie gołąbki siadać. No i wiadomo, tu są wanny, można wyciągnąć sobie elegancko wanienkę, wyjąć do kąpieli. Tu macie podstawę, żeby też z czarnej sklejki wodoodpornej, wiadomo, te wanienki były, żeby to nie butwiało, nie wyprężało się. No i macie zamykanie, które można sobie zamknąć. Tak wygląda z przodu, bo mówię, my byliśmy zobligowani tym miejscem, żeby ładnie go tak wkomponować w to miejsce, bo tego miejsca naprawdę było bardzo mało. Do tego zobaczcie, dach jest papowany, gontowany, rynny są przygotowywane metalowe, gięte są specjalnie na ten wymiar. Tu macie, kochani, pod spodem, tam jeszcze zobaczymy, ładnie jest wentylacja przez całość zrobiona, która po prostu elegancko będzie, wiadomo, działała na zasadzie takiej rekuperacji. Jest wszystko osadzone na bloczkach, jest kotwiczony cały gołębnik do tych bloczków. I tu zobaczcie sobie wszystkie te, jeszcze dodatkowo powietrze nam wchodzi tu pod spodem, są siatki wybite przez całość i mówię, to powietrze wchodzi elegancko tam nad dach i za chwilę będziemy pokazywać właśnie w środku. Trzy świetliki w sumie do doświetlenia. No i teraz idziemy ładnie, kochani, do środka. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Tu mamy tak, drzwi wejściowe. To są tak zwane letnie, można powiedzieć, drzwi albo tak zwane do łapania gołąbków. Teraz wchodząc macie ruszt zrobiony drewniany przez całość, który można spokojnie wyciągać i sprzątać. No i wszystko jest podzielone na trzy sekcje. Na dwie sekcje, ale dwoma drzwiami na trzy sekcje jest podzielone, bo do tego jeszcze idą tutaj przegrody, ale te przegrody na razie wymontowaliśmy wszystkie z tego względu, że akurat teraz na ten czas tak zwanego spoczynku nie będą potrzebne. Te 12 cel dorabialiśmy. Te dwa boksy też dorabialiśmy tutaj koledze, bo kolega sobie kupił używane te boksy od hodowcy, który już po prostu, jak to się mówi, zakończył karierę hodowli gołębi. I zobaczcie, jeszcze chciałem taki zwrócić uwagę, bo Wielu akurat klientów takich, no można powiedzieć, ludzi, którzy gdzieś tam robią w garażu, jak my to mówimy potocznie, zrobili te boksy. My musieliśmy dorobić do nich. I zobaczcie, kochani, te boksy, które takie były słynne, zawsze popularne. No zobaczcie, no ta jakość tego wykonania, bym powiedział, no troszeczkę, można powiedzieć, średnia. To, co my żeśmy zrobili, no to bym powiedział dzień do nocy, bo macie szufladę, szuflada jest zagłębiona, macie ruszt do tego gruby zrobiony, podwójny. Tu jest fakt, że tu jest ruszt metalowy, ale mówię, my dostępu do rusztu metalowego nie mamy. No i dzisiaj akurat Mariusz dorobił ładnie te pięknie, te dwa boksy, te fronty tak zwane, bo fronty staraliśmy się dorobić, żeby to było wszystko jednolite. No i tu macie właśnie cele rozpłodowe, boksy rozpłodowe są podzielone na trzy. I zobaczcie, tu wszędzie są przegrody, żeby właśnie sobie zamknąć czy otworzyć i macie wszystkie przegrody, zobaczcie, bo to zobaczymy tutaj ładnie na tym. To jest system, który właśnie stosuje Darek akurat ze Stera. On robi ładnie takie prowadnice z tymi kółkami. My żeśmy dorabiali drzwi. No i widzicie, jak to wszystko chodzi profesjonalnie, ładnie na szynach, nie na żadnych drewnianych, gdzie się będzie, jak to się mówi, zakotwiczyć czy zaczepiać. I do tego macie tak zwaną wentylację, która może być zamykana, otwierana. I też sobie zobaczcie, bo tu tak bardzo dobrze będzie widać, jak jest ładnie zrobiony system tego mocowania, siatki i właśnie ta wertykulacja powietrza idzie górą, wylatuje bokami. No i tak to w całości wygląda. Tu już widzicie, są wyjścia na bojlerę porobione. Dodatkowo jeszcze będziemy musieli dwa wyjścia zrobić, takie zabezpieczenie na wyloty, bo te dzisiaj to akurat to się urodziło tutaj wszystko. I macie, kochani, zrobiony cały, cały projekt tego gołębnika, bo będzie jeszcze taki film specjalny wstawiany, jak zaczynaliśmy, jak to budowaliśmy, bo to dzisiaj było przetransportowane wszystko HDS-em, potężnym HDS-em dużym. Wszystko poszło perfekcyjnie, bo mieliśmy firmę profesjonalną. No i tak widzicie, kochani, wyszedł ta realizacja. No realizacja przepiękna, bo wydaje mi się, że wielu hodowców, którzy będą patrzyli na ten efekt tego całego naszego projektu, bo projekt był naprawdę duży, pracochłonny, bo robiliśmy to pierwszy raz, ale robiliśmy to ze względu na to, że mieliśmy bardzo fajnego klienta, sympatycznego i to jest naprawdę wspaniały człowiek, bo też zawsze wiadomo, że chodzi o człowieka, nie chodzi tutaj o klienta, bo wiadomo, każdy klient zawsze musi zapłacić ciężkie pieniądze za takie coś, ale chodzi o to, że ktoś ma pasję, ktoś jest bardzo fajny, jest optymistyczny, ma dobrą, pozytywną energię i dlatego żeśmy się zdecydowali, żeby akurat pomóc Radkowi i przygotować tę realizację. Kochani, wszystko będziecie mieli w opisie co do ceny, co do kosztów związanych z wyposażeniem całym. Także no co, zapraszam Was serdecznie do tak zwanego, do tej naszej projekcji, do naszego filmu, który będzie wstawiony. A resztę, mówię, będą same wszystkie dogrywki, które zobaczycie sobie w tym ujęciu, jak było konstruowane, jak było transportowane, jak było realizowane. Także kochani, serdecznie dziękuję Radkowi oczywiście za to, że nam zaufał. Bardzo dziękujemy Wam, na wszystkie komentarze czekamy, także wszystkiego dobrego i serdecznie Was zapraszamy na kolejne realizacje.